Już w najbliższą sobotę mam wielką przyjemność zaprosić wschowianki z całego powiatu naszego wschowskiego na jedenastą edycję Wschowskiego Kongresu Kobiet. W tym roku będzie on nosił tytuł Stawiajmy się, by nas nie ustawiano, bo któż bardziej, lepiej zadba nasze interesy niż my kobiety. Wśród panelistów naprawdę ma znane i uznane osoby. Będzie to o tym, jak sobie radzić w życiu, jak z przemocą domową walczyć. Będzie mówiła szefowa Stowarzyszenia Zielonogórskiego Baba, posłanka na Sejm Anita Kucharska-Dziedzic. Będzie też y, osoba, którą doskonale znamy i pamiętamy, y, Duże Dzieci. Był taki format w telewizji polskiej, prowadził go Wojciech Mann wraz z panią Kasią. Zawsze do niej tak mówił: pani Kasiu, a może pani coś jeszcze dopowie? Właśnie pani Kasia będzie z nami, by opowiadać o tym, jak mieć w życiu frajdę. Będzie również y, osoba, która, myślę sobie, tak najbardziej będzie miała wzruszający wykład. Jest to pani Aneta Szpak-Korycka, kosmetolog. Nie jest to zwykła kosmetolog, jest to onkokosmetolog. Już sam ten przedrostek mówi o tym, komu ona udziela pomocy. Kobietom, którym przyszło mierzyć się z chorobą nowotworową, ponieważ to jest oczywiste, że każda kobieta lubi być zadbana, a kobieta chora szczególnie powinna być zadbana. I wtedy to pomaga nie tylko farmakologicznie, ale również właśnie w ten sposób, co pani Aneta robi. Robi również masaż całego ciała. No i pewnie będzie taka lżejsza na zakończenie, taka wisienka na torcie. Będzie znany seksuolog yy, Zbigniew Izdebski. Będzie mówił o sztuce kochania wczoraj i dziś. Jak już się nadyskutujemy, nasłuchamy, przyjdzie czas na dobrą zabawę, a tą zapewni nam zespół Teatru Muzycznego z Poznania wraz z baletem. Cóż, jeżeli Państwa zachęciłam, serdecznie zapraszam na sobotę, godzina dziesiąta, C K R Wschowa.